W Stanach Zjednoczonych stopy procentowe powędrowały w dół. I to uwaga, o aż pięćdziesiąt punktów bazowych. Co to oznacza dla gospodarki? Bank Japonii, który wcześniej był katalizatorem rynkowej przeceny, nie zmienił stóp procentowych. Na podobny ruch zdecydował się Bank Anglii, pomimo tego, że jest tam największy od dwudziestu sześciu lat kryzys na rynku pracy. Ceny mieszkań spadły w dwunastu z szesnastu województw. Nadeszła wyczekiwana korekta. Ja nazywam się Dawid Augustyn, ty trafiłeś na kanał F X M A G, a to rynkowy alert, w którym podsumowuję wydarzenia ważne dla Twoich finansów. Partnerem odcinka jest X T B, w którym możesz inwestować bez prowizji do stu tysięcy euro obrotu. Link do partnera znajdziesz w opisie. Obniżka stopy procentowej przez F E D stała się faktem. Po posiedzeniu osiemnastego września przedstawiona została decyzja Komitetu do Spraw Operacji Otwartego Rynku o zmniejszeniu jej wysokości o pięćdziesiąt punktów bazowych. W rezultacie stopa funduszy federalnych od teraz będzie określona w zakresie od cztery przecinek siedemdziesiąt pięć do pięciu procent. Poprzednia obniż-, obniżka miała miejsce ponad cztery lata temu, zatem rozpoczął się nowy cykl polityki pieniężnej w Stanach Zjednoczonych. Rynki w napięciu wyczekiwały tego kluczowego wydarzenia, aż do czasu publikacji decyzji nie było jasne, jaka będzie skala luzowania polityki pieniężnej. Generowało to niepewność wśród inwestorów, a w momencie jej przedstawienia wywołało duże ruchy wielu aktywów, między innymi dolara czy rynków akcji. Jeszcze tuż przed decyzją rynki wyceniały prawdopodobieństwo obniżki o pięćdziesiąt punktów bazowych na sześćdziesiąt trzy procent, a o dwadzieścia pięć punktów na trzydzieści dziewięć procent. Progności również byli podzieleni. Między innymi bank I N G oczekiwał cięcia o dwadzieścia pięć punktów, podobnie jak amerykański Goldman Sachs czy Bank of America. Jakie konsekwencje może mieć decyzja F E D? Obniżka stopy procentowej przez Rezerwę Federalną będzie miała kluczowe znaczenie dla dolara amerykańskiego. Ekonomiści Goldman Sachs przedstawili dwie możliwe ścieżki notowań dolara po pierwszej obniżce w nowym cyklu monetarnym. Analiza ta została oparta na danych historycznych. Pierwszy scenariusz to obniżka stopy procentowej i późniejsza recesja w gospodarce amerykańskiej. Wówczas dolar poruszałby się przeciętnie w trendzie bocznym, a po dwunastu miesiącach umocniony był o jeden przecinek cztery procent według prognozy Goldman Sachs. Drugi scenariusz to cięcie stóp i brak recesji, czyli dobra koniunktura w gospodarce, a więc bardziej soft landing. W takiej sytuacji Dolar umacniałby się o blisko osiem procent w ciągu kolejnych dwunastu miesięcy. Kluczowe jest jednak to, że Fed w oświadczeniu nie widzi problemów gospodarczych, na co wskazują również projekcje makroekonomiczne i to stąd reakcja dopiero na następny dzień. A jak te projekcje wyglądają? Fed obniża minimalną projekcję wzrostu P K B do dwóch procent z dwóch i jednej dziesiątej procenta na dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale utrzymuje perspektywy wzrostu na dwa tysiące dwudziesty piąty i dwudziesty szósty. Ustanawia również nową prognozę na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok, również na poziomie, e, niespełna dwóch procent. Prognoza dla stopy bezrobocia została podniesiona w górę, biorąc pod uwagę obecną sytuację na rynku. Stopa bezrobocia ma wynieść cztery przecinek cztery procenta jeszcze w tym roku. Mocno ograniczono prognozy inflacyjne do dwóch i trzech dziesiątych procenta w tym roku z poziomu dwa przecinek sześć procenta. Obniżono również prognozy dla inflacji bazowej do dwa przecinek sześć procenta oraz do dwa przecinek dwa procenta, ale w przyszłym roku. Bardzo mocno obniżono oczekiwania, e, oczekiwane stopy procentowe. W tym roku oczekuje się jeszcze dwóch, trzech do trzech obniżek z medianą cztery przecinek cztery procenta oraz oczekiwanie kolejnych prawie pięć, nawet pięciu obniżek w nadchodzącym roku, co zniosłoby stopy procentowe do poziomu trzech przecinek czterech dziesiątych procenta. Fed widzi również stopy na poziomie niespełna trzech procent w dwa tysiące dwudziestym szóstym i dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Bank Japonii podjął decyzję dotyczącą stóp procentowych. Przypomnijmy, że po ostatnich decyzjach, e, Bank of Japan rynki wpadły w niemałą panikę. Spadał dolar, mocno traciły indeksy giełdowe. Bank Japonii tym razem utrzymał referencyjną stopę procentową na poziomie około dwudziestu pięciu setnych procenta, najwyższym od dwa tysiące ósmego roku po zakończeniu dwudniowego posiedzenia. Bank centralny zrewidował również swoją ocenę konsumpcji, wskazując na pewność, że silne ożywienie gospodarcze umożliwi dalsze podwyżki stóp procentowych w nadchodzących miesiącach. Konsumpcja prywatna wykazuje umiarkowanie rosnący trend pomimo wpływu podwyżek cen i innych czynników, powiedział Bank of Japan w oświadczeniu ogłaszającym decyzję. Ekonomiści ankietowani przez Reuters spodziewają się, że Bank Japonii ponownie podniesie stopy procentowe w tym roku, a większość obstawia podwyżkę w grudniu. Nikt w sondażu nie przewidział podwyżki stóp w tym miesiącu. Jeśli nadchodzące dane jeszcze bardziej podkreślą optymizm Banku Japonii, prawdopodobnie zobaczymy kolejną podwyżkę stóp procentowych w grudniu, powiedział Naomi Mugurum, Ueda, czyli szef Banku Japonii, zaznaczył, że bank jest gotowy do dalszego podnoszenia stóp procentowych, jeśli inflacja będzie zmierzać w kierunku trwałego osiągnięcia celu dwóch procent. Przypomnijmy, że bazowa inflacja konsumencka wynosi dwa przecinek osiem procent w sierpniu w ujęciu rok do roku, rosnąc tym samym czwarty miesiąc z rzędu. Brak reakcji nie zaskoczył rynków, ponieważ analitycy spodziewali się, że bank nie zmieni stóp procentowych na wrześniowym posiedzeniu. Rentowność dziesięcioletnich japońskich obligacji rządowych spadła o cztery dziesiąte punktu bazowego, a jen pozostał stabilny na poziomie stu czterdziestu dwóch jenów za dolara. Nikkei natomiast, który wcześniej wzrósł o dwa procent, utrzymał ten poziom po ogłoszeniu decyzji.
Walutomat. Wymiana walut online dostępna całą dobę, siedem dni w tygodniu. Tanio, bezpiecznie i wygodnie, również w wersji mobilnej. Natychmiastowe przelewy zagraniczne w euro. Wszędzie tam, gdzie tego potrzebujesz. Prowadzisz interesy lub łapiesz chwilę oddechu? To się dobrze składa, bo Walutomat jest zawsze pod ręką. To innowacyjna platforma wymiany walut. Walutomat. Upraszczamy wielowalutowy świat. Sprawdź nas.
W czwartek Bank Anglii zdecydował się utrzymać stopy procentowe na dotychczasowym poziomie, po tym jak w sierpniu zaskoczył rynek pierwszą redukcją stawek. Decydenci uznali jednak, że na kolejne poluzowanie polityki monetarnej jest zbyt wcześnie, szczególnie z uwagi na utrzymującą się na wysokim poziomie inflację cen usług. O zaskoczeniu nie może być mowy, gdyż większość ekonomistów zakładała zachowanie dotychczasowego statusu quo, oczekując, że do kolejnej obniżki może dojść dopiero pod koniec roku. Co ciekawe, Wielka Brytania mierzy się z kryzysem na rynku pracy, według oczywiście ekonomistów. Od czasu pandemii zasób siły roboczej skurczył się o około osiemset tysięcy osób, co jest dwa razy większym załamaniem niż w dwa tysiące ósmym roku. Państwo to jest jednym z niewielu krajów rozwiniętych, które doświadczyły spadek zatrudnienia po pandemii. Jeszcze na początku dwa tysiące dwudziestego roku U K cieszyło się ósmym najwyższym na świecie wskaźnikiem zatrudnienia. Teraz Wielka Brytania jest na piętnastym miejscu w tej klasyfikacji. W ciągu ostatnich pięciu lat wzrost zatrudnienia Wielkiej Brytanii uległ odwróceniu, podczas gdy wiele problemów, z którymi już wcześniej borykaliśmy się na rynku pracy, pogłębiło się. Czytamy w raporcie Institute for Employment Studies. Odsetek osób aktywnych zawodowo jest obecnie najniższy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Mniej młodych ludzi pracuje, więcej osób starszych nie ma pracy i więcej osób nie pracuje z powodu długotrwałych chorób, dodano.
Spoglądając na dane pod innym kątem, wskaźnik aktywności zawodowej w U K spadł z siedemdziesięciu dziewięciu przecinek sześć procent w lutym dwa tysiące dwudziestego roku do siedemdziesięciu ośmiu procent obecnie. Spadek ten jest dwukrotnie wyższy niż ża-, niż załamanie zaobserwowane po kryzysie finansowym w dwa tysiące ósmym roku. To podważa siłę gospodarki Wielkiej Brytanii, która od wybuchu pandemii ma poważne problemy z powrotem, e, na tory silnego wzrostu gospodarczego. Od dwa tysiące dwudziestego roku miejsce miały dwie techniczne recesje. Pierwsza miała miejsce w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego, druga całkiem niedawno, bo od lipca do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jednak pierwszy i drugi kwartał tego roku przyniósł dodatnie stopy wzrostu P K B w Wielkiej Brytanii. Gdyby U K utrzymała ten sam odsetek ludności na rynku pracy, co przed pandemią, P K B kraju byłoby o dwadzieścia pięć miliardów funtów większe, według szacunków badaczy Institute for Employment Studies. Ceny mieszkań spadły w sierpniu w dwunastu z szesnastu województw w ujęciu miesiąc do miesiąca. Nieruchomości podrożały w sierpniu względem lipca tylko w trzech województwach, a w jednym pozostały bez zmian. E, oszacowali analitycy zespołu podkluczyk kropka p l. Największe spadki mediany ofertowych cen mieszkań miały miejsce w województwie warmińsko-mazurskim. Była to zniżka o sześć przecinek cztery procent miesiąc do miesiąca do mediany cen na poziomie sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt cztery złote za metr kwadratowy. Duże obniżki obserwowane były również w województwie dolnośląskim. Z kolei w lubuskim mediana cen ofertowych obniżyła się w sierpniu o pięć procent miesiąc do miesiąca, a w podkarpackim o cztery procent do ośmiu tysięcy pięciuset dwudziestu dziewięciu złotych. Regionem, gdzie mediana cen ofertowych nie uległa zmianie, było województwo małopolskie. Utrzymały się one tuż poniżej piętnastu tysięcy za metr kwadratowy. To drugi najwyższy poziom w Polsce. Tylko w województwie mazowieckim ceny mieszkań były wyższe, bo mediana wyniosła tam piętnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt sześć złotych, co było spadkiem o trzy i pół procenta. Trzy obszary, gdzie ceny wzrosły w sierpniu miesiąc do miesiąca, to województwa pomorskie, świętokrzyskie oraz śląskie. W ujęciu miesięcznym w wielu miastach odnotowujemy korektę cen ofertowych mieszkań za metr. Istnieją jednak regiony, gdzie ceny przeciętne za metr nadal są rekordowe. W sierpniu dwa tysiące dwudziestym czwartym przeważają jednak odczyty spadkowe, zarówno dla miast, jak i województw.
Czytamy w raporcie. Niemniej ceny nieruchomości w Polsce są i tak znacznie wyższe niż rok temu. Indeks cen mieszkań opracowany przez ten sam portal pokazał dynamikę przeciętnego wzrostu cen nieruchomości o szesnaście procent w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku względem odpowiadającego okresu przed rokiem. Jest to analiza oparta na porównaniu cen ofertowych. To tyle, jeżeli chodzi o rynkowy alert. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i subskrybuj, żeby nie ominęły Cię wydarzenia ważne dla Twoich finansów.